Witam wszystkich fryzjerów, dla których koloryzacja jest ważnym elementem codziennej pracy. Nazywam się Anna Cagiel-Babiuch i jestem instruktorem w studiu Wella. Moja modelka na imię ma Emilia. Przyszła z włosami naturalnymi na poziomie 7 i była otwarta na zmianę. Chciała koloryzacji, która nie będzie wymagała częstego chodzenia do fryzjera. Dzisiejszy temat, którym chciałam się zająć, to spersonalizowana koloryzacja. Każda kobieta jest wyjątkowa i wymaga odpowiedniej diagnozy. Dlatego warto zwrócić uwagę na włosy, kształt twarzy, osobowość, typ urody, dobrania odpowiedniego produktu i odpowiedniej techniki. Zastosowaliśmy najnowszy produkt w naszym portfolio, Blondorplex, który rozjaśnia, zachowując świetną kondycję włosów. Blondorplex wymieszałam z aktywatorem 4% w proporcji 1 do 2. Włosy podzieliliśmy na sekcje w 5 trójkątach. Jeden na szczycie głowy, dwa po bokach i dwa z tyłu. Zaczęliśmy koloryzację od nakładania jednego pasma techniką szydełkową, drugiego pasma techniką slice'u. Po 20 minutach włosy zostały spłukane i nałożyliśmy krok 2. Następnie umyłam włosy i nałożyłam stabilizator. Do tonowania wybrałam Illumina Color Opal Essence, Chroma Olive, Platinum Lily, Titanium Rose. Są to odcienie, które dają ciepło-chłodny efekt. Opale pomieszałam w proporcji 1 do 1 z emulsją 1,9. Głowa została podzielona na 5 owalnych sekcji. Zaczęliśmy od użycia koloru różowego, następnie lekki fiolet, delikatna oliwka, znowu róż i delikatny fiolet. Po 20 minutach umyłam włosy i nałożyłam stabilizator. Efekt, który uzyskałam, jest naturalny, delikatnie opalizujący. Emilia ma delikatnie rozświetloną twarz i czuje się w swoich włosach bardzo kobieco. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce.